Cześć, cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hero Zero. Tak, co ja wam bym dzisiaj chciał przedstawić? Zauważyłem, że w weekend już to wcześniej było, ale jakoś nie ogarnąłem kompletnie, w weekend ten mnie nie było. Nie byłem, że tak powiem, dyspozycyjny. A zauważyłem, że wprowadzono, znaczy wprowadzono, że udostępniono może jakieś śmieszne kasyno. Jakieś fajne żetony można zbierać, a podobno wygrać można jakiś unikalnych towarzyszy, których normalnie jakby nie można dostać nigdzie indziej. Dlatego postanowiłem trochę żetonów zebrać. Nagrywam to w niedzielę wieczorem, więc pewnie wrzucę to jakoś jutro, w poniedziałek, ze względu na to, że już dzisiaj nie będę miał trochę czasu. No tak. Tu generalnie potyczki z bossem jakieś prowadziłem, słowne. Wezmę jakąś byle jaką misję, niech się robi. Chyba że podczas misji nie można wejść do kasyna. Nie, nie można. No dobra, to nie robię misji. Tutaj chyba jestem... Aha, to mam wykupione. Tego ligowego chyba nie mam wykupionego, tak. Okej. A jak z tymi pojedynkami? Trochę tu walczyłem. No ogólnie słabo chyba. No. Nie ma żadnego podsumowania. Okej. No nic. Zawalczę w sumie sobie z kimś. Leveluję sobie tego tutaj kozła. Już mam 21, więc idzie mi całkiem nieźle. Okej. Tak. Nadal nie trafiłem tych skrzydełek, kurczę, do tego pieprzonego setu, no. Tyle się męczę z tymi walkami, a nadal nie chcą lecieć. Dobra, mam nadzieję ciągle, że w sklepie coś poleci, ale no wiadomo, że to nie jest też jakby pewne. No tutaj jest niby secik jakiś fajny, już jeden itemek mam z niego, no ale musiałbym trafić 5 jeszcze, znaczy 4, więc szansa jest mała. No szansa, że nie trafię akurat na to jest 4 piąte, ale potem ta szansa jest coraz mniejsza. 3 piąte, 3, 2 piąte, 1 piąta, czyli no, mogą się powtarzać, a to by było no 10 oponek, to trochę boli mimo wszystko. 10 oponek wydać to tak no niekoniecznie. No za darmo, na darmo oczywiście, no bo tak jak już powiedziałem, niekoniecznie może coś poleci. Staty sobie trochę zleweluję, bo widzę, że mam tutaj fundusze. No, no, co jest? No okej. Tak, no to dobra, to może przejdę do tego kasyna. O, 93 żetony mam aż. Tu się pociąga za... Nie no, nie pociąga się. Okej, tu jest jakiś towarzysz. Dobra. Lecimy. Śmieszny dźwięk. A. O, chyba nic.
Strasznie lubię te melodie takie karnawałowe, czy one tak strasznie przyjemnie dla ucha brzmią. Naprawdę jest to przyjemne. No tak, mam 9 razy mogę zagrać z racji tego, że mam 93 żetony. Mam taki zamiar oczywiście. O, o! Jest! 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 To było łatwiejsze niż myślałem. Uuu, nawet czyn wszedł. 10 umek, spoko, bardzo dużo. Fajne jest to, że 10 umek to tak naprawdę około 25 umek, ze względu na to, że jeden punkt daje około 2, 3 statystyk. Zobaczcie, o 3, tu jedno akurat, tu też jedno, a tu dwa na przykład, tu też 2, 3, no tu też 3. Fajnie! Simon. Możliwe, że to będzie mój główny towarzysz, z racji tego, że nie ma siły, widzę. Ciekawe, jakie ma umiejętności. A, średnio wygląda, ale to jest słabe. Intuicja wzrasta 10. Fajne. Przy rzeczywistym zwycięskim trafieniu twojego przeciwnika twoje punkty trafień zostają ustawione na 1, walka toczy się dalej. Jeszcze raz. Przy rzeczywistym zwycięskim trafieniu twoje punkty zostaną... A, czyli to jest ten bandaż chyba. No tak. No to jest ten bandaż, czyli to jest to samo dokładnie co... Gdzie to jest? Co to? No tak. No. Czyli to jest to samo, tylko nazwane Hakuna Matata. No ja myślałem, że coś fajniejszego będzie. No dobra. Okej. <laughs> Ale w każdym razie go wylosowałem. O, nawet w gildii się pojawiło, że go wylosowałem. Śmiesznie. Heh, to było łatwiejsze niż myślałem. Czy może nie jest takie łatwe? Dobra. Losujemy. Jeszcze jest jeden jakiś pomocnik. O, nic tym razem. <laughs> Świetna melodia. Lecimy, lecimy. A! O, ale trochę złota chyba dostanę. Umiejętności by mi się przydały. O! O! Prawie. Tak blisko, tutaj prawie jakby jeszcze przeleciało. No, jest! Nie! Ta! Czemu mi to robicie? O, ale 4 wygrałem. To mnie denerwuje, że trzeba to ręcznie ten, zamiast się od razu zrealizować, to... Okej. Wracamy do gry tutaj. Jup. Znaczy jep. Nie jup.
Ale słabizna. Ale dobrze, że wygrałem tego pomocnika unikatowego. Ale nic nie siada. Chyba nie jest tak łatwo wygrać tego pomocnika, to może miałem ogromne szczęście. No chyba żart. No, zrealizuję sobie. Dobra. Final spin. Go. LOL! Ha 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 ha! Ale jestem zadowolony. Berry! Nice. Chyba go nie miałem jeszcze. <laughs> Ale to było proste. Nie wylosowałem ani doświadczenia, ani złota za dużo, ani punktów treningowych, punkty treningowe tak w trzech miejscach, ani towarzysza, itema. Towarzysza wylosowałem, ani itema, a towarzysza wylosowałem dwóch. Niesamowite. Co on ma w ogóle? Masz 25% szansę na zredukowanie 80... Takie sobie. Słabe, słabe, słabe. O. Ale nie miałem chyba jeszcze koali w swoim ekwipunku. Także okej. Dobra. No także co, mam nadzieję, że mieliście równie, równie wielkie szczęście jak ja do tych losowań, no bo dwóch nowych towarzyszy to naprawdę sukces moim zdaniem. No także co, ja myślę, że ja się z wami żegnam i aha, a propos petów Shakes and Fidget, już ich trochę uzbierałem i zauważyłem jedną ciekawą zależność, która mi się, którą błędnie przedstawiłem wcześniej, jakby <clears throat> to, że jakby napis, no tak szybko mogę wam przełączyć. Będzie co prawda mniejszy ekran ze względu na to, że jest ustawiony pod Hero Zero, ale myślę, że będzie widać to, co trzeba. Tak, o widzicie tutaj siła mag, siła wojownik, to jakby nie świadczy o tym, komu daje siłę, że na przykład ten pet daje siłę wojownikowi, ten pet daje siłę magowi, tylko ten pet ogólnie daje siłę, bonus do siły, a jest magiem. Ten pet daje bonus do siły i jest wojownikiem. Ten pet daje bonus do siły, a jest zwiadowcą. I to jest jakby klas, to nie jest jakby... Nie ogarnąłem tego, to w sumie nie było takie ciężkie, że to jest po prostu, no wiecie, jego jakby profesja. No okej, wracam także tutaj. Dzięki za uwagę, moi drodzy. O, jeszcze tutaj. No to tutaj i tutaj. Okej. Także co, do zobaczenia. Będę nagram pewnie jakiś odcinek z takim lepszym przedstawieniem petów, jeszcze tego, co udało mi się znaleźć. No także co, do zobaczenia. Trzymajcie się.